Legendarium Tolkiena, choć bardzo rozległe i pełne pięknych historii, zawsze będzie kojarzyło mi się z pierścieniami władzy. Ale nie, nie chodzi tu o serial. Na łamach tego kanału pojawiły się już filmy o tematyce pierścieni, ich mocy, jak również o Celebrimborze, wielkim elfickim kowalu, który był jednym z ich głównych twórców. Nigdy jednak nie opowiedziałem wam, jak ta historia wyglądała z troszkę szerszej perspektywy, takiej, która obejmowałaby kontekst historyczny obu stron konfliktu. Najwyższy czas to zmienić. Uciekając ze zniszczonego Beleriandu, elfy schroniły się początkowo w królestwie Lindonu pod przewodnictwem najwyższego króla Noldorów Gil-galada. Nawiązali mniejszy lub większy kontakt ze swoimi pobratymcami ze wschodu, Numenorejczykami i krasnoludami. To właśnie znajomość z krasnoludami przyczyniła się najbardziej do odejścia Celebrimbora, wnuka Feanora, twórcy Silmarilli. Kuszony cennym mitrilem wydobywanym w krasnoludzkich kopalniach w Górach Mglistych, postanowił opuścić Lindon i przenieść się nieco bliżej Khazad-dûm. Wielu innych elfów również dało skusić się obietnicami o wspaniałym kruszcu i wyruszyła wraz z nim. Oczywiście nie zabrakło pewnie takich, których żądza przygody pchała na wschód, lecz była to raczej marginalna część społeczeństwa. Według informacji w niedokończonych opowieściach, migracja elfów z Lindonu zaczęła się już od 700 roku drugiej ery. Jednak dopiero w 750 roku wybudowana została stolica królestwa Ost-in-Edhil. Królestwo zarządzane było głównie przez Celebrimbora, chociaż miał on w swym królestwie dość znaczących i bardzo mądrych doradców, takich jak Galadriela i Celeborn. W 750 roku Celebrimbor utworzył również Gwaith i Mirdain, Bractwo Jubilerów, które zrzeszało najlepszych elfich rzemieślników. Swe materiały elfy pozyskiwały od krasnoludów, z którymi łączyła ich niespotykana nigdy później przyjaźń. W niepamięć poszły również niesnaski związane ze złupieniem Doriathu. Jeśli ktoś zapytałby mnie o zdanie, to powiedziałbym, że była to słuszna decyzja. W końcu to nie Długobrodzi, tylko Ognistobrodzi byli odpowiedzialni za wymordowanie podwładnych Thingola. Tylko dzięki współpracy tych dwóch ras udało się osiągnąć harmonię, jaka niezbędna była do dalszego rozwoju. Między Eregionem a Khazad-dûm kwitł handel.
Szlak między Ost-in-Edhil a wschodnią bramą Morii był uczęszczany na tyle często, że zdecydowano się na wybudowanie specjalnej drogi łączącej te dwie lokacje. Warto też wspomnieć o współpracy Celebrimbora i Narwiego, którzy wspólnie stworzyli słynne wrota Durina. Spokój i rozwój zostały zakłócone niedługo po 1200 roku drugiej ery, gdy na ziemię Celebrimbora przybył Annatar, pan podarunków. Po wojnie gniewu i upadku Morgotha, Sauron w strachu przed gniewem Valarów odczuwał pozorny żal za wszystkie popełnione zbrodnie przeciwko dzieciom Ilúvatara. Otrzymał także możliwość resocjalizacji i odpokutowania swoich win. Wystarczyło tylko odpowiedzieć na wezwanie Eonwego i poddać się osądowi Manwego. Sauron nie przełknąłby jednak takiego poniżenia i uciekł daleko na wschód do Śródziemia, gdzie starał się nie wzbudzać niczyjej uwagi. Minęło 500 lat drugiej ery i gdy Sauron uznał, że Valarowie zapomnieli już o Śródziemiu, zaczął ponownie knuć swe niecne plany. Wielu ludzi mieszkających na południu i wschodzie Śródziemia od pokoleń było pod wpływem Morgotha i czcili go niczym jednego z prawowitych Valarów. Nie dziwota więc, że Sauron zaczął swój podbój właśnie od przejęcia kontroli nad tymi terenami. Ci, którzy podążali za jego słowem, szybko ulegali jego woli. Rosnący cień nie przeszedł oczywiście bez echa. Do 882 roku drugiej ery Gil-galad zdołał wyczuć, lub też jego zwiadowcy donieśli mu, o narastającym na wschodzie źle i najwyższy król Noldorów poinformował o tym Numenorejczyków. Z jednej strony było już za późno, bo Sauron zdołał odzyskać część swej mocy i wpływów, a z drugiej strony było to za wcześnie, by wyspiarze odkryli swą potęgę przed całą resztą mieszkańców Śródziemia. To też sprawy na ten czas zaniechano. Potęgi Numenoru nie dało się jednak nie zauważyć i około 1000 roku drugiej ery dowiedział się o niej także Sauron. Przerażony ich stale rosnącą potęgą, postanowił stworzyć z Mordoru swą twierdzę na następne lata. W północnej części krainy, niedaleko Orodruiny, Sauron nakazał wzniesienie ogromnej warowni Barad-dûr, zwanej też Czarną Wieżą. Co ciekawe, nazwę Mordor kraina mogła mieć na długo przed przybyciem Saurona. Góra Przeznaczenia została stworzona jeszcze w pierwszej erze przez samego Morgotha. Bardzo prawdopodobne, że ze względu na częste wybuchy i co za tym idzie ogromne opady wulkanicznego pyłu, tamtejsi mieszkańcy nazwali tę krainę Mordor, co oznaczało w Sindarze czarną krainę.
To wytłumaczenie nazewnictwa zdawałoby się potwierdzać doniesienia o tym, że Tolkien miał utożsamiać Mordor z wyspą Stromboli, która w rzeczywistości cała składała się z wciąż czynnego wulkanu. Ale za bardzo chyba odbiegam od tematu. Powróćmy więc do Saurona i wykucia pierścieni. Czarny Pan zdawał sobie sprawę, że ludzi znacznie łatwiej omamić aniżeli elfów. Jednak to pierworodni byli od ludzi o wiele potężniejsi. Postanowił zaryzykować i w 1200 roku przybrał postać pięknego Annatara, pana podarunków, emisariusza Valarów. Sauronowi nigdy nie udało się dostać do Lindonu, czyli największego królestwa Noldorów w Śródziemiu. Byłoby to idealne miejsce do korumpowania elfów, ale jego plan został pokrzyżowany już na wstępie przez Gil-galada i Elronda, którzy nie ufali mu w najmniejszym stopniu. Nie wiedzieli wprawdzie, kto dokładnie zjawił się u bram ich królestwa, lecz nie chcieli mieć z nim nic wspólnego, wyczuwając pewną złowrogą aurę. Z Lindonu rozesłani zostali królewscy posłańcy ostrzegający przed Annatarem. Jednak na próżno. Bo nie ostudziło to zapału Saurona, który udał się na wschód do Eregionu, gdzie jego przemowa wywarła na mieszkańcach ogromne wrażenie. Niestety, nawet wielcy mają swoje słabości. Potężny jest król Gil-galad, mądry i uczony mistrz Elrond, a przecież nie chcą mi pomagać w mojej pracy. Czyżby nie pragnęli, aby inne kraje cieszyły się równym szczęściem jak Lindon? Czemuż to Śródziemie miałoby na zawsze pozostać w nędzy i ciemności, chociaż elfowie mogli uczynić je krainą równie piękną jak Eresea, a może nawet jak Valinor? Skoro nie wróciliście tam, chociaż mogliście to zrobić, wnioskuję, że kochacie to Śródziemie podobnie jak ja. Czyż więc nie jest naszym wspólnym zadaniem praca nad wzbogaceniem tych krajów i nad podniesieniem tych elfów, którzy tutaj się błąkają, nie nauczeni żadnych umiejętności, do tego samego poziomu siły i wiedzy, jaki osiągnęli ich współplemieńcy za morzem? Został przyjęty z otwartymi ramionami. Jedynie Galadriela zdawała się mu nie ufać. Chcąc przekazać część dobrodziejstw Valarów Śródziemiu, Bractwo Jubilerów czerpało z wiedzy nowo przybyłego pełnymi garściami.
usprawniając nie tylko swoje rzemiosło, lecz także niektóre arkana magii. Pod przewodnictwem Celebrimbora i cennymi radami Annatara bractwo wyniosło się na poziom niespotykany od czasów Wielkiego Feanora. Byli jednak poniekąd uzależnieni od wiedzy przekazywanej im przez Annatara. Pod jego nieobecność doskonalili się w poznanych już arkanach. Już wtedy rozpoczęli także produkcję mniejszych pierścieni, które miały posłużyć jako wstęp do o wiele potężniejszych tworów. W 1500 roku drugiej ery, gdy bractwo było u szczytu swej rzemieślniczej potęgi, za namową Annatara postanowili stworzyć pierwsze pierścienie władzy. Te pierścienie miały pomóc zachować elfom ich umiejętności po wsze czasy. Wszystko odbywało się jednak pod ścisłą kontrolą Annatara i usprawnione jego plugawą magią. Galadrieli nie było wówczas w Eregionie od ponad 100 lat, to też nikt nie był w stanie przejrzeć przez intrygę pana podarunków. Do roku 1590 udało im się stworzyć 16 pierścieni władzy, 7 krasnoludzkich i 9 dla rodzaju ludzkiego. Wówczas Annatar opuścił ich po raz kolejny i tym razem ostatni. W tym czasie Celebrimbor miał podarować jeden z pierścieni Durinowi III, ówczesnemu władcy Khazad dum. Co najważniejsze, pod nieobecność Annatara Celebrimbor wykorzystał przekazaną mu wiedzę do stworzenia trzech elfickich pierścieni – Nari, Neni i Wili. Te potężniejsze były od swych poprzedników, ale przede wszystkim były wolne od plugawej magii Pana Podarunków. Około 10 lat później, bliżej roku 1600, Sauron wykuł jedyny pierścień w ogniu Góry Przeznaczenia. Jeden, by wszystkimi rządzić. Jeden, by wszystkie odnaleźć. Jeden, by wszystkie zgromadzić i w ciemności związać. Przelał weń znaczną część swej energii, albowiem pierścień miał mieć dominację nad tymi stworzonymi już w Eregionie. Używając pierścienia, Sauron miał widzieć wszystko, co działo się za sprawą słabszych pierścieni, czytać myśli tych, którzy je nosili, a i nawet tymi myślami kierować. Z pomocą jedynego pierścienia ukończył także budowę czarnej wieży Barad-dûr. Plan Saurona został nieumyślnie pokrzyżowany przez Celebrimbora i gdy Sauron użył swego pierścienia, powiernicy trzech elfickich, niesplugawionych pierścieni od razu przejrzeli jego zamiar. W strachu i oburzeniu od razu zdjęli pierścienie. Sauron wpadł w gniew i natychmiast wypowiedział elfom wojnę. Zażądał także, by wydali mu stworzone już pierścienie władzy, albowiem bez jego pomocy i nauk nigdy nie daliby rady stworzyć tak potężnych rzeczy. Oczywiście elfy nigdy nie zgodziły się na te warunki i ukryły pierścienie w Ost-in-Edhil. Tak oto doszło do wykucia pierścieni władzy i wojny elfów z Sauronem.
Morał jest prosty i niektórym znany. Nie wierzcie w to, co pokazuje Amazon, bo jest zakłamany. Na ten moment ode mnie to wszystko. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, to zasubskrybuj kanał, daj łapkę w górę i zostaw komentarz. Pomoże to w tworzeniu dalszych materiałów. Jeżeli chcesz wspomóc dodatkowo nasz kanał i naszą pracę, możesz dołączyć do grona wspierających. Zostawiając suba i dzwoneczek nie przegapisz też kolejnego materiału. A jeśli nie dane Ci było zobaczyć jeszcze poprzedniego filmu, to serdecznie zapraszam Cię do nadrobienia zaległości i do usłyszenia w następnym odcinku.